Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich <laughs> bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek i jest ze mną Maciek Wytnę.
Ty tego nie wytniesz. Jestem.
E, tak, jest Maciek i witamy was w kolejnym odcinku e, nowych...
Z mapki dwa, cztery, jeden, dwa, cztery, jeden. Dzień dobry.
Tak, tak, two for one, dwa tysiące dwieście cztery...
But you can remember numbers for a long time because you are
Nie, nieważne, macie wszystko, macie wszystko w opisie. Także jak wiecie, bądź też nie wiecie, w poprzednim tygodniu um, u Maćka był pierwszy odcinek, u mnie...
Zapraszam.
Tak, u mnie też zakończyliśmy parkury i na razie będziemy skupiać się tylko i wyłącznie tutaj na mapkach.
Tu masz, Wojtek, recharge pointa, jakbyś chciał.
Yy, już, już to zrobiłem w poprzednim odcinku. Także moi drodzy, jak to działa, jak to, jak to wygląda, to sami wiecie.
Ligen.
So, to jest mapka pokroju bardziej puzzle, więc są do rozwiązywania, tak, zagadeczki.
I bardzo się cieszycie z tego właśnie w komentarzach. To co, idziemy.
A jeżeli ktoś z was lubi gry puzzle i inne tego typu rzeczy, na przykład Minecrafta, to wiecie, na G dwa A możecie zerknąć. Tam też możecie z naszymi kodzikami mieć taniej. Wchodź.
Ale gdzie ty sta... Chodź tu.
No po co?
Czytaj, coś napisane.
No ale ja już to czytałem.
No to będziemy musieli coś pamiętać chyba, Wojtek, wiesz?
Dobrze, no to, to zobaczymy.
Będzie, tak mi się wydaje, że będzie jakaś pamięcióweczka.
O.
Please don't press to rapid. Aha, żeby za szybko nie presać. Dobra, czekaj.
First, second, third.
Jeden, dwa, co to jest? A patrz tu, patrz tu, patrz tu. Co to jest?
Czekaj. Tu są liczby. Co tu jest napisane?
You are not finished yet.
You missed the cake room. Okej. Znaczy, wiesz co, domyślam się, że to jest chyba... Mm, coś, poczekaj, tu jeszcze coś jest na górze. To jest chyba coś na zasadzie...
Hmm.
Please remember this, you will need it. Ale co you will need it?
Jak ty do góry wlazłeś?
O, please leave this cake alone.
A tu.
Tu jest pumpkin. My musimy chyba tutaj coś zapamiętać. Please remember this, you will need it.
Please remember this, you will need it. To jest co raz, co dwa.
siedem na cztery. No dobra.
Hmm. A to jest jakieś okienko życia. Co za okno życia tu?
No dobra, to ja klikam first w takim razie, no bo co?
Ej, ej, czekaj. Co tam się wydarzyło?
Nie, to tam się coś zmieniło.
Ej, kliknij jeszcze raz.
A nic się nie zmieniło?
Nie. Bo ja nie widziałem, nie było. Ja wszedłem, wiesz co, w dół.
Aha, dobra.
No, kliknij jeszcze raz.
No już, czekaj. No, klikam.
Yy, dwójka się zrobiła. Symbol dwójki.
Dwójki, tak? To teraz czekaj.
Ósemka.
Dwa, osiem.
Yy, chyba jeden.
To teraz ty wciśnij trójkę. Ja zobaczę.
To ci po kolei może wcisnę, poczekaj.
No, no, no tylko nie, nie za szybko.
Ale ty wcisnąłeś first, czy że jeden, dwa, trzy?
No first, second. No tak, dwa, osiem.
No chyba jeden.
Dobra, to teraz wszystkie przyciski po kolei. Siedź tam na górze.
Nie, nie, czekaj! Maciek, nie, nie, nie. E, tam było dwa, osiem i jeden, tak?
Mhm.
Good job.
Aha.
No.
Ej, to takie easy.
You missed the cake room, ale tu nie, ja nie widziałem tutaj cake rooma.
A ten na górze to nie jest cake room?
No właśnie nie.
Jak to nie? To jest na pewno cake room.
Ale tam jest napisane, że nie można ich ruszać.
Kłamią nas bezczelnie. <laughs> Ej, no nie mogę tego. Znaczy ja nie jestem głodny w ogóle, to też jest inna sprawa, no nie?
Co tam jest pod tym? Tam jest jakiś inny blok zupełnie pod nim. Znaczy wiesz co?
Ej, może Big Mac jakiś.
Ja wyłączyłem nam głód.
Aha, aha.
Ja wyłączyłem, dlatego że to, to, to i tak nam dużo nie dawało.
No dobra.
Dobra, ale słuchajcie, to w takim razie mamy to ogarnięte, więc całkiem sympatycznie.
No to chodzi. Fajnie.
Fajnie, fajnie.
Ja bym się doszukiwał czwartego dna oczywiście.
Czasem proste rozwiązania są najprostsze.
Tak, o, cyk.
Dobra, jedziemy. Raz, dwa, trzy, klik. Plum. Siódemeczka.
I sleep.
I sleep. Ale na szczęście nie, nie, musieliśmy, nie musieliśmy używać Flint i Steela, więc jest okej.
Najpierw sleep.
Czytaj.
Eee, do not touch my cake. I will try to kill you. The next test will be completely different. Make sure you don't miss the cake room.
Mhm.
Eee, a czemu? Czekaj, a, czekaj, czekaj, czekaj. Jak on mi killnie?
Nie dotykaj!
Nie mogę nawet.
No nie możesz, bo jesteś najedzony.
No właśnie.
O.
Completely... Uuu.
Mm.
Poczekaj, jakieś tabliczki widzę. Oj, to jest do góry wejście. Nie, w dół, sorry, to jest zejście w dół.
My...
Aha, teraz patrz na to.
O kurczę, bo ja wiem już, o co tu chodzi. Tu chyba... O, czekaj!
O, otworzyłem cake room.
Cake room się... Ale się zamknęło. Jeszcze raz. O, jestem. Mam. Cake room. Mam. Zaliczone, ale jeszcze raz mi się... Dobra, wyszedłem.
Proszę.
Ma...
Dobra, to teraz musisz mówić, co mam klikać.
Ale poczekaj, to pierw to ja zobaczę, jak ty to tam masz.
Yy, no, przerazisz się. <laughs>
Aha, dobra, ale to wiesz co? Będziesz patrzeć się nad, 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 nad siebie i patrzeć, gdzie ja stoję. Tak będzie najlepiej.
Mhm.
To ja ci wtedy powiem, co masz kliknąć, bo domyślam się, że my musimy wrzucić... Please don't throw flint in here, you idiot. No nie, to flinta...
Throw, a nie throw.
No throw. To my tutaj tego nie wrzuciliśmy. To throw.
Ładnie mów po angielsku. Throw. No i co?
Throw. Um, czekaj, bo się muszę zastanowić chwilkę.
Poczekaj, ja sobie na chwilkę do góry wejdę, zobaczę, co, co tu trzeba zrobić.
Um. No bo tu chodzi o to, że tutaj musimy zrzucić właśnie gravel do, na dół. Tylko że to jest troszkę bardziej skomplikowane, bo właśnie trzeba wciskać poszczególne przyciski, żeby doprowadzić do sytuacji, w której chociażby jeden, tak mi się wydaje, powinien tutaj spaść. Tylko że tak. Aha, czyli te pistony tutaj... Poczekaj, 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 Maciek. Aha, bo...
A nic się nie zmienia?
No właśnie mi zmie... Nie klikaj!
Aha.
Maciek!
No chciałem tak na pałkę.
No to na pałkę to, to źle. Ym...
Czy nic się nie zmieniło tu? A nie, zmieniło się.
No właśnie się zmieniło, tylko teraz mi... Ja już widziałem, jak co <laughs> mamy zrobić, no. Czekaj, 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 czekaj.
No pagadi.
New Pagadi. E, dobra, czyli tak, ta strona jest po pro... Dobra. E, tutaj, gdzie stoję. Ten wciśnij mi.
Idę. I to będzie chyba ten.
Ten drugi. Dobra. Teraz daj mi tutaj też drugi. Okej. Eee, poczekaj, poczekaj. Jeszcze nie, bo się zastanawiam. Eee, ten wciśnij. Dobra. Eee, teraz tak. Aha, czyli tutaj mamy tylko po jednym. Dobra, teraz ten. I teraz ten.
O!
Nice. No to chodź.
Widzisz, to jest kooperacja jednak.
To jest po prostu logiczne myślenie. <laughs>
To ja nie umiem.
No ja wiem o tym, dlatego ja to robię. Dobra, ósemeczka, nice.
O, ósemeczka, spać.
Uh, look, disappearing cake.
Śpij.
Let's try to get, get closer to that cake. Czemu wyszedłeś z gry?
Yy, utracono połączenie. Latanie nie jest dozwolone w tym serwerze.
Co żeś popsuł? To wróć. To coś się musiało zobaczyć.
Słucham.
<clears throat> Dobrze, ja się jeszcze napiję czarnej wody.
Połóż się, sleep.
Ale ja się już spa- ale ja już spałem.
Trzeba czekać. Kiedy?
Jak ciebie wywaliło?
You lie me.
Not.
Not. No to super English, ty.
Not. <laughs> Not. O, faktycznie disappearing cake. O, no dobra, klik. No, raz, dwa, trzy, klik.
E, no.
Aha, dobra, i czekaj, poczekaj, bo tu jest szkło, widzę, że są redstone'y.
Oho, ho. No, czekaj. Aha, u mnie się pali, u mnie się pali pierwszy i trzeci.
Ale to, aha, bo to po, po, powłączałeś się, tak? Czy już były?
Nie, same się włączone.
Poczekaj, to ja mam wszystkie włączone. Jak jeżeli ja odpalę, to u ciebie też się świeci tam?
Tak.
No to czekaj, to może ja spróbuję włączyć wszystkie te, które są u ciebie.
Ale to wyłączyłeś teraz mi tego. On był włączony.
Aha, to czekaj, to ja to wyłączam. Teraz ci się zapalił, tak?
Tak. To musisz jeszcze tego włączyć. Aha, jest włączony. Dobra, to poczekaj.
To czekaj, teraz tak.
Nie świeci się.
Dobra, a weź ty swoją tą pierwszą. O, u mnie się teraz pali, u ciebie też się pali, tak?
Tak.
Teraz tutaj u ciebie się pali.
Tak.
U mnie też się pali. A tutaj
Pali się.
u mnie się nie pali. Spróbuj wyłączyć dźwignię. O, no już. <laughs>
Pali się, pali się miłość i ogień.
Dobra, dziewiąteczka.
Ta piosenka jest bardzo zła.
Ładnie idzie.
Now let's make this game just a little bit more fun. Let's add colors. Colors.
Ko no i Maćku, y, jak się wysławiasz po angielsku, to y, proszę się wysławiać poprawnie.
Colors and, sh and shit.
Colors.
Color to jest po brytyjsku. Color jest po amerykańsku.
Colors. Colors.
Yeah, that looks more... Aha, okej. Okay. Chyba się, chyba się boję teraz delikatnie.
No, tam nie ma czego. To jest logi logiczne myślenie. U.
Oh. This means the one who is recording should take this...
A, no to ja. <laughs> No ja nagrywam, sorry.
Aha!
<laughs> Widzisz, twór... no.
Raz, dwa, trzy, klik.
Skoro nagrywam. U, okej. No dobra, domyślam się, że... Przejdź po tych płytkach. Aha, czy to podrzucasz do góry? Zejdź. Na następną wejdź. O, dobra. Czekaj, czekaj. Stój na niej. I teraz musisz na pierwszą. O, dobra.
A co daje trzecia?
I really hope you are colorblind.
Poczekaj.
O, poczekaj, bo, poczekaj, bo tu się coś włącza. Wait a second. Ehm, Maciek, wciśnij mi...
Mam kolory wełny tutaj, no.
Tak, wciśnij mi... Sz, e, taką... Kurczę, teraz... Wydaje mi się, że to jest chyba taki szkarłatny czerwony.
Poszło.
To tu mi się nic nie zmieniło.
No to jeszcze ewentualnie mam różowy.
Może to jest... Nie, to na pewno nie jest różowy. I really hope you are colorblind. Ale ja nie mam colorblinda, ale ja tu widzę czerwony. A czerwony jeszcze raz?
Ewentualnie pomarańczowy. Ewentualnie różowy.
Czekaj, ja zobaczę, czy ja nie mam tego tekstury. Nie, nie mam, mam defaulta.
Ale masz mieć ten teksturpak, Wojtek, z tego?
A, no właśnie, zapomniałem. To czekajcie, bo może tu jest zupełnie inny kolor. A ty go masz?
No mam.
No to nie, no to u mnie jest szkarłatny dalej.
Jaki szkarłatny, co ty wymyślasz?
No Maciek czerwony, no.
<laughs> Szkarłatny kolor. No czerwony, to, no to proszę bardzo.
No dobra, wcisnąłeś, ale tu się nic... O! Teraz, o, widzisz, teraz pomarańczowy.
No bo ja stanąłem na płytce.
Teraz żółty.
No.
No i się... O, teraz czarny.
No bo ja staję na płytkę cały czas.
Aha, no to, czyli musisz na płytkach stawać w takim razie.
O!
Hm, szczerze powiedziawszy, nie za bardzo ogarniam, o co tu chodziło, ale... No, chodź zobaczysz. Patrz, bo u mnie to tak wyglądało i tutaj właśnie... Ty, tam nie, ty nie wciskałeś żadnych kolorów?
Wciskałem, wciskałem kolor, potem musiałem płytka. Kolor i płytka, tak na zmianę.
Aha, no dobra, czyli widocznie tak to działało. No okej, spoczko. O, moment, moment, bo tu może... Re, re...
Error, no space. O, to nie jest dla, to jest nie dla Gamerspace'a.
No to, to, to idź.
<laughs> Dorime.
O, o, o. Ty, patrz, jak się fajnie zmienia. Znaczy, a, to jest ten errorowy poziom.
Halo?
This no checkpoint. This no checkpoint, halo!
Połóż się, połóż się.
No i zaraz umrzemy. <clears throat> Będzie tyle w temacie.
O. Error. Too many arguments. We have to move to a bigger room.
Bigger room, please. Dobra, idziemy, chodź. Tu jeszcze jest na drzwiach coś napisane. Aha, don't enter damage, coś tam. No.
Aha.
Mhm, czyli to był jakiś taki...
Nie, poczekaj, poczekaj.
Flint and steel.
Oh, that's what I just needed. A bigger room, but that you saved me doesn't mean I'm not going to kill you.
Bigger bathroom.
Just get lost in the next room and starve to death very slowly.
Aha, czyli będą nas, że tak powiem... Yy,
Głodzić. Ale my się nie zagłodzimy, bo my mamy głód wyłączony. Da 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 dam.
Zresztą mamy brzuszki, to długo możemy przetrwać.
Wypraszam sobie.
Maciek! O, o, rek.
O, no znowu ten, super.
Widzisz? Rek. Fajnie, że, fajnie, że jest podział...
Uuu.
O, ho, ho, labie, lab.
Ej, ja mam ciemny labirynt.
Dobra, ja już chyba widzę. Um, poczekaj, Maciek, stój!
O nie.
Stój!
Czemu?
Stój, dlatego, że ty, ja tu mam drogę pokazaną twoją.
Aha. No to jestem przy wejściu, dobra, no.
Więc... No to idziesz... Raz, dwa, trzy, cztery. Patrz w górę, bo ja jestem dokładnie nad tobą.
No.
Teraz idziesz tutaj.
No to dobrze szedłem.
No dobrze, ale wiesz, żeby nie było. Tutaj. Dobra, teraz tu. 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 Czekaj, czekaj. O, musi pójść, no.
No bo tu nie ma innej drogi, no to co?
No to idź cały czas.
No teraz gdzie?
Teraz tu.
Bo widzisz, mam rozdroże dopiero teraz.
Aha, i tu już jest inaczej. I tutaj naprzeciwko będziesz miał cake'a. Tam jest cake room.
Gdzie?
No powinien być, bo ja tu mam ciasto pokazane.
Yy, nie? To jest jakiś labirynt dalej.
A to, to nie, to wróć, bo ja dalej nie mam drogi pokazanej. <clears throat>
To nie, tu wlazłem teraz.
No dobrze, ale to, ale to dziwne, bo ja tutaj widzę cake'a, wiesz? Że jest pokazany cake. Chyba że tam musiałbyś sam znaleźć to, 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 to miejsce. No dobra.
Może no.
Teraz idziesz cały czas tu. No tak jak idziesz, tak jak, jak się zablokujesz, to mi powiedz po prostu.
Znaczy jak mi się droga zacznie rozdwajać.
Aha.
No tu. A nie, czekaj. No tu. Dobra. Jak mi coś na twarz wyskoczy.
<clears throat>
Ty, ty za cicho jesteś, ty.
To ja nic nie mówię, no ja się tu skupiam. No i tu. O. I otworzyłeś mi drzwi.
O.
A. Ale wiecie co? Dobra, to wiesz co, wejdź tam. I sobie zobacz.
A widzisz.
To tak wyglądało i po prostu faktycznie ty tutaj miałeś... I tak to ta droga widzę jakaś była taka... No dziwna. Ale myślałem, że będzie trudniejsza. Okazało się całkiem łatwe.
Ja myślę, że dopiero nas poziomem Wojtek zaskoczą.
Też mi się tak wydaje. O, jest cake.
Cake. Ale by spać. Dołóż?
Uh, didn't you starve to death?
Ej.
No problem. Just complete this easy test and we'll be make the next one slightly harder. Adopting the motto, two steps forward and one step back, bitch.
Ty dochodzisz? Czy coś tam dzieje?
<laughs> Ja po prostu mówię, wiesz, jak um, Glitter Team, nie? You know.
A, Glitter Ranger.
Glitter Ranger, bitch. <laughs>
Czekaj, bo ja nic twojego angielskiego nie zrozumiałem. Poczekaj.
Aha.
Did you starve to death yet? No problem. Just completely and I make that one slightly harder. Adopting the motto. Dobra, no już. No bo tak czytałeś, że nie wiem, o co chodzi w ogóle.
O.
Wojtek?
No wejdź tam. Aha, czyli ja tobie. Teraz ty mi pewnie. Teraz ja znowu tobie. Aha, i ty mi, okej.
Już?
No. Um,
E, no, wstań jeszcze raz. E, ja mam czasówkę.
nie.
Aha.
Okej.
Przyjemne. Boże, jak się teraz odstresowuję.
Sympatyczne.
Bardzo przyjemny parkour, naprawdę.
Tak. Mam nadzieję, że będzie dużo pomieszczeń.
Dwunasty już?
Znaczy, słuchajcie, mapa jest na od czterech do ośmiu.
Wait, what? You are, you are already here? Well, don't worry, because this jump is impossible. O, Wojtek, widzisz?
Hm. Chcę dobrze, że zbliżamy się do końca <laughs> odcinka.
Now, stay away from this room. There are... Czego do końca? Czego do końca? Chyba żartujesz ze mnie.
Nie.
There are explosive in here.
Mm. No ale Maćku!
No chyba, kurde, nie.
No chyba... Nie, no dobra, możemy jeszcze jeden zrobić, chodź. Aha.
Nie, to lepiej w łóżko.
Dobrze.
Tam w ogóle widzowie pisali ostatnio, że chyba e, było spotkanko, skoro dostałem muzykę od ciebie. <laughs> Ale to tylko S N na takie spotkanka chodzi.
Tak. Oho.
E, chodź tu do tych, tych.
O, czekaj, bo ty coś gdzieś... Poczekaj, Maciek, wyjdź z tego na chwilę. Czyli, poczekaj, o, mówię poczekaj. Idź, idź, idź tam, idź tam, idź tam, idź tam. Stań na tym.
A mam tu płytkę dla ciebie, jakbyś chciał.
Ale Maciek, ty tam na górze masz wełnę. A, a, a wejdź na tą płytkę.
No, to ty musisz zrobić.
Aha.
<laughs> Aha!
A!
Jezu! Jezu!
<laughs>
Co? A przepraszam, to ma...
A, czyli tutaj się...
Ale to ta woda nas zabija tu? Nie.
Nie. Tylko że tu się most robi.
A, nie przeszlibyśmy, no tak.
Żebyśmy mogli przejść, no.
Ej, to easy jakieś.
Całkiem sympatyczne.
To takie easy.
Znaczy ogólnie te, ta mapka jest, słuchajcie, taka, taka to, na totalnym chillaucie, że można po prostu sobie...
Czy bardzo chill.
Co tu jest?
What? That jump was impossible. Który jump był impossible?
Aha. Mm.
But you can get past solid doors. Co?
Nic.
O. No nie, dlaczego?
<laughs>
Kurde, te wagoniki będą u mnie.
No, będą u ciebie.
Nie, a może u ciebie jednak?
Nie, Maćku, dwadzieścia minutek standardowy odcineczek z Minecrafta.
Mhm.
Także słuchajcie, my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy.
Aha.
Mamy wielką nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie zostawić oczywiście łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, wpadajcie na wszystkie S M ki, czyli social media.
Pali się, pali się.
Wpadnijcie też do Maćka, zobaczyć jego część. Um, no i co?
Tyryryryryry.
My słyszymy się w następnym odcinku Maćka jutro, a w, u mnie za tydzień.
No, jak, jak, jak wiecie, jak Wojtkowi się zachce.
E, także była ze mną e, Kluczborska Bukwa.
Halo? Słucham? Zważaj na so...
Byłeś czy nie byłeś?
Byłem.
No to był Maciek, byłem też ja. Także my wam za dzisiaj wszystkim bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękuję też wszystkim wspierającym kanał. No i co? Słyszymy się w następnych odcinkach, także trzymajcie się, cześć i...
A Wojtek obiecał, że mi kupi case'a od Apple'a.
Nieprawda.
Tak mi obiecał.
Pa!
Pa.